Dzisiaj będziemy robić Mikołaja z filcu. Potrzeba nam do tego kolorowy filc. Filc musi mieć trzy kolory. Czerwony, biały i zielony. Zielony może być jasny lub ciemny. Żeby wykonać twarz Mikołaja, potrzebujecie blado-różowej kartki. Na przykład taka jak ta. Przypomnijmy sobie po angielsku kolory. Czerwony, red, biały, white, zielony, green. Zaczynamy! Zaczynamy od wycięcia szablonu. W tym pomogła nam nasza mama. Poproście swoich rodziców o pomoc i zróbcie tego Mikołaja razem z nami. Oto nasz Mikołaj już jest gotowy. Ma dużo skomplikowanych do wycięcia elementów, takich jak broda, wąsy, dekoracja tułów i dół czapki. Choć nosek i buzia nie jest skomplikowany do wycięcia. Do narysowania oczy też nie są skomplikowane, a pomponik jest bardzo łatwy do przeklejenia. I to jest taki bardzo super ładny Mikołaj. Nasze części no to są takie kształty jak to, czyli cały tułów, takie jak coś takiego, tutaj na czapkę, takie jak broda, taki trójkąt krzywy i wąsiki. Może o tak. Trzeba też takie kółeczko. Z tego kółka zrobimy twarz. Taki nosek. Taką falę jakby. Od spodu taka płaska. I taką czerwoną filcową kuleczkę. I troszkę waty. Do tego nam jest potrzebny klej. Zaczynamy kleić naszego Mikołaja. Teraz będziemy kleić górę czapki.
Na, wyciskamy troszeczkę kleju na górną część czapki i przyklejamy tam, gdzie ma być. Później kleimy buzię. Klej czapkę, zanim ci wyschnie klej. Mam ci przykleić? Dobrze. Tu się przyklei tę główkę. Teraz przyklejamy główkę. Mam już przyklejoną górę czapki i buzię. Przykleiłaś buzię? Dobrze. Teraz przyklejamy brodę. Mhm. Naciśnij klej. Jeszcze tu taką brodę. O, to na wąsy sobie weźmiesz. Okej. Jeszcze o tu sobie podklej. Podklej ci? O. Klej. Tak. Jak na przykład mi o tu poza o czapkę. Więc jak tu poza czapkę, to wąsy możemy troszkę ty podkleić tu. Nabrać sobie, podkleić. Nabrać sobie z tego miejsca, podkleić, tutaj dać sobie na, na tą rzecz. No i przykleić w, na dobre miejsce. Teraz przykleiłam wąsy, które są na brodzie. Będziemy przyklejać teraz nosek. Na nosek trzeba tylko ciut kleju. Tyle kleju na nosek.
Teraz przykleiłam nosek. Przyklejać o taką dekorację na czapkę, która ma być w tym miejscu. Na tą dekorację przyklejamy ten pomponik, który jest o tutaj. Na tą dekorację się przykleja taki pomponik. Jest czerwony i mały. Nie może być większy od dekoracji. I teraz z waty robimy kuleczkę. Nie za dużą, nie za małą. Przyklejamy. Zaraz Wam powiem gdzie. Pokażę nawet. A tutaj przyklejamy. I wychodzi prawdziwy Mikołaj. Teraz narysujemy oczy flamastrem. Zamykamy klej. Nasze Mikołaje są już gotowe. Na moim Mikołaju się znajduje pompon z waty. Tutaj jest góra czapki, znaczy dół. Na czapce jest dekoracja. Jest broda i są wąsy. Na wąsach jest nos. Jest buzia i oczy. I najważniejszy jest jeden duży czerwony tułów.
Dzisiaj się żegnamy. Subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Cześć!
This is a Santa Claus. His face, his hat, pom-pom, eyes, beard, mustache, nose.
Przypomnijmy sobie kolory po angielsku. Czerwony, red, biały, white, zielony, green. Przypominamy Wam, że Mikołaj to jest Santa Claus. Cześć, dzisiaj będziemy robić Mikołaja z filcu. <laughs>
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Uknęło mi się.
Jeszcze raz. Dziew- A może we dwie to powiecie, co?
Mam nadzieję, że już to pamiętacie. <laughs> Co?